Witam Was bardzo serdecznie. Jeszcze jestem w domu z moim psem. <laughs> Integrujemy się na tarasie z Dodo. Ale niebawem udaję się na dwie budowy. Jednośladem ma być dzisiaj trzydzieści dwa stopnie, więc pogoda dopisuje. Pierwsza z nich będzie to realizacja pod Mińskiem Mazowieckim, gdzie budujemy dom z poddaszem użytkowym o powierzchni około stu siedemdziesięciu metrów kwadratowych. Druga budowa w Michałowicach koło Pruszkowa, więc po drugim, na drugim, przepraszam, końcu Warszawy dom około trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych, również z poddaszem użytkowym. Są w różnym stanie wykończenia, więc mam nadzieję, że dzisiejszy materiał będzie dla Was interesujący. Tak, Dodo? Zapraszam do oglądania. No to dojechałem, jestem pod Mińskiem. Niech nie zdziwi Was to, że na dachu nie ma jeszcze blachy ani gontu bitumicznego. W tym przypadku będzie akurat blacha, ale tutaj inwestor zdecydował się na zmianę. Właściwie z tego co pamiętam miał być gont, a weszła finalnie blacha, stąd e, taka sytuacja. Jest już nasz kamper w cudzysłowie. Tak, zrobiliśmy takie niewielkie domki po to, żeby nasze ekipy mogły sobie spać na miejscu w godziwych warunkach. Przejdziemy się. Będąc ostatnio, nie pamiętam, czy były okna. No generalnie tutaj jakichś zmian większych nie ma. Po składzie ekipy w środku widzę, że dzisiaj układana jest wełna mineralna. Patrzę, co to jest. Dopytałem elektryków, żeby mieć całkowitą pewność. Słuchajcie, w tym domu nie będzie rekuperatora, nie będzie nawiewnej pompy ciepła. Pompa ciepła będzie podłogowa. Tam już dzisiaj nawet wkręca wbitki, zaraz wam je pokażę. Nasz człowiek po to, żeby między sekcjami belek zawiesić bufor wody oczywiście, z którego będą korzystać mieszkańcy. Chodzi o ciepłą wodę użytkową, ale też ta ciepła woda będzie szła do instalacji grzewczej. A to, te przewody, to są przewody, słuchajcie, klimatyzatora. Nie musicie mieć okien naszych w standardzie. Możemy na etapie kosztorysowania takiego budynku uwzględnić wasze okna. Natomiast my oczywiście co zrobimy? Zrobimy obróbki wszelkie tych okien. Obróbki, które spowodują, że nie będzie problemów z wilgocią w glifach. Generalnie zabezpieczymy je naszą metodą. Znacie ją z innych filmów. Przede wszystkim z jednego, na którym nawet bardzo dokładnie pokazuję, jak wygląda proces izolowania takich okien w otworach okiennych, w glifach. Są to okna, widzę, dwukomorowe, trzyszybowe. To, co je wyróżnia, to wąskie ramy okienne. Bardzo korzystnie na wygląd domu wpływa to, kiedy otwory okienne nie są głęboko osadzone w elewacjach, bo no, u nas często standardem jest tych piętnaście centymetrów styropianu. I tak sam zastanawiałem się kiedyś, o co chodzi, że te nasze domy tak trochę bunkrowato wyglądają. Pojedzie się już do Niemiec, I tam często te domy jakoś tak lżej wyglądają. A dlaczego? Już sobie zdałem sprawę. Mianowicie dlatego, że te okna tam są płyciej. dziesięć maksymalnie centymetrów. Często widzę takie domy w tamtej części Europy, a u nas bunkry. I w domu szkieletowym Top Bud to też jest dziesięć centymetrów. I ta konstrukcja wygląda lżej. Wygląda moim zdaniem korzystniej, kiedy okna nie są tak głęboko sadzone. A w blokach to już w ogóle em, termomodernizację po trzydzieści centymetrów, nawet i więcej widziałem. I robią się takie gigantyczne bunkry, które wyglądają po prostu bardzo kiepsko moim zdaniem. Co jeszcze wam powiem? W ogóle ludzi często zadziwia to, że e, widzą dom szkieletowy z zewnątrz i mówią, to ma sto pięćdziesiąt metrów, przecież to jest mały domek. <laughs> Owszem, ma, tylko z tego powodu, że ściany przy, są węższe, ale nie muszą mieć takiej szerokości jak w domach murowanych, żeby świetnie oddawać swoje właściwości. I mówię i o statycznych, i o termicznych, i o wilgotnościowych. Stosunek powierzchni zabudowy do powierzchni mieszkalnej, użytkowej jest korzystniejszy w domach szkieletowych niż w domach murowanych. Jeżeli bierzecie pod uwagę budowę i macie na przykład małą działkę, to zawsze w domu szkieletowym ten stosunek będzie korzystniejszy. I to wcale nie mówimy o jakichś takich różnicach centymetrowych, ale metrowych nawet. Im większa budowla oczywiście, to proporcjonalnie ta korzyść jest większa. Jest łaty, kontrłaty są nabite. Pod spodem jest wiatroizolacja, pójdzie blacha. W skosach będzie dwadzieścia centymetrów wełny mineralnej. Od środka wam pokazywałem, też na ostatnim filmie z tej budowy pokazywałem wam wentylację. Płyt O S B musi być wentylacja wszędzie. Nawet styropian, o którym wam też mówiłem, nawet przede wszystkim jest ryflowany. Jest też technika, gdzie taki styropian można osadzać na ruszcie i ci, którzy decydują się na takie rozwiązanie, robią to głównie z tego powodu, że nie mogą dostać na rynku styropianu ryflowanego, ale my ten problem rozwiązaliśmy, ponieważ mamy własne urządzenie w naszej fabryce, w którym, w którym przygotowujemy takie ryfle na styropianie. No i mamy pomieszczenie techniczne. Oj, dzieje się tutaj. Mówiłem wam o wbitkach. Właśnie takie wbitki dajemy pod cięższe urządzenia instalacyjne, ale też szafki kuchenne, czyli wszystko to, co musi wisieć, jest dosyć ciężkie. I uwierzcie, to jest kapitalny montaż, po prostu wkręcacie wkrętem i wszystko się trzyma bez żadnych kołków. Zresztą chyba mówiłem wam kiedyś o tym, jak u mnie facet montował w domu żaluzje wewnętrzne drewniane w glifach. Przyjechał z kołkami i mówi do mnie, no to dobra, zaczynamy. A ja wiedząc, że nie ma pojęcia, co to dom szkieletowy, a mówiłem mu, Wziąłem, kupiłem wkręty odpowiednie. Mówił, że nigdy takiego przyjemnego montażu nie miał. Podszedł, przystawił, wkręcił, pojechał. No dobra, skrzynka podtynkowa, spora jest ta instalacja w tym budynku. Możecie sobie to obejrzeć. O, chłopaki tam są, elektrycy nasi. W tym momencie to spinają. Pierwsze pomieszczenie mamy już <clears throat> opłytowane w wełnie. Jest to kuchnia. Płyta o podwyższonej odporności na wilgoć do ośmiu czy dziesięciu godzin przy dziewięćdziesięciu procentach wilgotności nawet. A propos pomieszczenia kuchennego, to patrzę, że tutaj będzie wyspa. Ale widzę już zasilanie do płyty indukcyjnej. No. Tutaj taki ciekawy zawór do lodówki z kostkarką. Zapewne doprowadzona jest woda. Powiem wam jako taką anegdotę. Ja też mam taki zawór wody w swojej kuchni. No i z zadowoleniem urządzam sobie potem kuchnię i się okazuje, że lodówka, którą zaplanowałem, sześćdziesiątka, to maksymalna, jaka tam wejdzie, a nikt nie produkuje lodówek z kostkarką o tej szerokości. Zawsze są to lodówki szersze. Może teraz coś się zmieniło. I taki zawór mi został. <laughs> Także błędy popełniają wszyscy. Widziałem takich domów setki, a sam popełniłem taki głupi błąd. <laughs> Tak jak wam mówiłem, e, miejsca połączeń otaśmowane, warstwa w pełni hermetyczna. Tam, gdzie y, są takie szywki, to też zostanie ładnie zabezpieczone. Folia oczywiście jest łączona z tym, y, nawet prześwituje kołnierzem ułożonym tam w momencie, kiedy była wykonywana hydroizolacja fundamentowa, pozioma i pionowa dla posadzki. No i szkieletu jednocześnie. Tu będzie telewizor, widzę już po korytku. Nic nie trzeba wkuwać, kombinować. Wkłada się takie korytko i zabudowuje. Tu będzie klimatyzator z tej strony. No cóż, wnętrze nabiera kształtu. Słuchajcie, nie będę przedłużać. Jadę dalej, tym razem do Michałowic. Zobaczymy, jak tam postępują prace. A są znacznie bardziej zaawansowane niż te, które widzicie tutaj. Tu myślę jeszcze półtora miesiąca i osiągnięty zostanie stan deweloperski, zamknięty Top Bud. To widzimy się za chwilę na kolejnej budowie. Słuchajcie, ten dom nie jest jeszcze skończony od zewnątrz, ale już wygląda super. Moim zdaniem to, co widzicie, to tynk silikatowo-silikonowy, jak wam powiedziałem, podbitki P C V. No, to jeszcze nic niezwykłego, natomiast to, co pokazuję wam u dołu, jest bardzo ciekawym elementem montażowym do deski elewacyjnej, deski na fasadę, bo ten dom będzie sowicie przyozdobiony taką deską w kilku miejscach i dzisiaj wam to też między innymi pokażę.
Do montażu służą te ruszty z tworzywa sztucznego. Sprawia wrażenie, jakby to było takie tworzywo typu A B S, jakie się stosuje na przykład w motoryzacji. Podobno po nałożeniu deski, po wsunięciu w to, w ten ruszt, ciężko jest to z powrotem zdjąć, czy jest to naprawdę solidne połączenie. Sposób montażu jest następujący. Mamy drewniany ruszt, później jest wełna między tym rusztem w grubości dziesięć centymetrów. Na to idzie później wiatroizolacja w kolorze szarym, nasza firmowa, i dopiero te ruszty z tworzywa dedykowane do deski elewacyjnej. Dzięki temu, że będzie tutaj jeszcze dodatkowa wiatroizolacja, oczywiście wilgoć nie będzie wnikać w tę wełnę. Ponadto między każdą deską elewacyjną, między jedną a drugą są dylatacje o około pięciomilimetrowej oczywiście szerokości, przepraszam, i tam żółta wełna wyglądałaby źle, gdyby prześwitywała, a taka szara wiatroizolacja całkowicie wyeliminuje taki no, nieestetyczny efekt wizualny. Słuchajcie, nie ma wyjątków, zwróćcie uwagę, za tą belką ruszt, nawet za taką wąską belką jest wąski pasek wełny. I za kolejnymi również. To dbałość o detale. Gdyby nie było tam wełny, no istniałoby większe ryzyko powstania tam mostka termicznego. A na pewno nikt by tego nie chciał. I tak, mamy tutaj termodeskę montowana pionowo. Jest to sosna skandynawska, tak się nazywa. Deski mają profil trapezowy. Zobaczcie, jak to jest bardzo fajnie zrobione i jak tu jest wysoko. Zaraz odejdę, żebyście mogli to lepiej wychwycić wzrokiem. I tak wygląda wykusz pokryty tą deską. W ogóle generalnie bardzo podoba mi się pomysł układania takiej deski na elewacji w pionie, a nie w poziomie. Myślę, że to też ze względów praktycznych jest lepsze rozwiązanie. Woda sobie spływa, nie zostaje gdzieś przy łączeniach. Z kolei część tarasowa, to zadaszenie jest olbrzymie. Kadr może tego nie oddawać, ale tutaj wszędzie będzie wszystko wyłożone kostką. Jestem ciekaw jaką, myślę, że na pewno jakąś ciekawą. I tu, gdzie widzicie to czarne zabezpieczenie masą asfaltowo-kauczukową na ściance fundamentowej, to wszystko to będzie pokryte właśnie tą kostką, więc taras będzie wysoki i myślę, że tutaj będą jakieś schody jeszcze. Działka jest jeszcze niezagospodarowana, ale będzie efekt, przypuszczam, bajka.
Na dachu blachodachówka. Wygląda trochę podobnie do dachówki ceramicznej, do gontu ceramicznego. Fajnie go naśladuje. Pokażę Wam to, co dotychczas zostało zrobione. Przyjadę tu i tak już w momencie, kiedy ten dom będzie wykończony, nawet w środku. Myślę, że nawet umeblowany. No tutaj oczywiście to okno jest kapitalne. Zobaczcie kominek, jaki wielki. Cały ten narożnik wypełnia taki wielki komin. Wygląda to ultra nowocześnie. Tak, tutaj w jednym z filmów Wam pokazywałem, że płyta w tym przypadku była dodatkowo gładzona całopowierzchniowo, ale to nie jest wymóg konieczny. Nawet jeżeli płyta S B, sucha zabudowa jest zaszpachlowana i dotarta w standardzie, wygładzona i ją pomalujecie, efekt jest po prostu kapitalny. No tutaj na życzenie inwestora poszliśmy jeszcze o krok dalej, natomiast no, nie ma obaw, że standard nasz nie daje bardzo dobrego efektu. Pomieszczenie łazienkowe, folia w płynie we wszystkich miejscach, gdzie będzie bezpośrednie narażenie działania wodą. Tu będzie, jak widać, kabina prysznicowa. Takie dodatkowe ekrany mm, zabezpieczające przed wodą zostaną wykonane również na odpływach, zaworach, gniazdkach, zabudowach geberit, tak żeby zmniejszyć ryzyko dostania się wilgoci do wnętrza ściany, gdzieś do przegród pionowych, czy do samej posadzki. Tu to też Wam pokazywałem, mówiłem, że dom będzie mieć częściowo ogrzewanie podłogowe, częściowo nawiewne. I spójrzcie, jakie sympatyczne płytki <laughs> ceramiczne. Nie no, tak naprawdę jest to chyba gres, rozmiar ze trzy metry lekko, chyba na półtora. Ciekawe, jak będzie wyglądać już po ułożeniu na ścianie chyba, tak mi się wydaje, bo to nie jest na podłogę, to jest na ścianę raczej. Zobaczmy, tam coś widzę, już jakaś ceramika jest zrobiona. O proszę, tutaj taki nowoczesny element. O, wygląda jak kamień naturalny. No, bardzo ładny efekt. Zobaczcie, ile punktów świetlnych. Tutaj zaciąg od rekuperatora. Pochodźmy sobie jeszcze. O, drzwi takie szklane w środku. <laughs> Jeszcze takich nie widziałem. Dzielone, otwierane obustronnie, z dużym przeszkleniem. Na pewno będzie fajnie, jak tu przyjadę po urządzeniu wnętrz. No i tu będzie kolejne pomieszczenie. Wielkie płyty podłogowe. Jednak idą na podłogę, z tego co widzę. Są gotowe schody. Schody zabezpieczamy na czas budowy, żeby się nie porysowały. Jest to chyba dąb na pewno. I wchodzimy sobie po trepach do góry. To staramy się, żeby Nic się nie stało. To takie rzeczy są istotne. A tu taki powrót powietrza tak zwany z pompy nawiewnej. Wyłapuje ciepłe powietrze, ono wraca do obiegu. Odzyskujemy w ten sposób energię i wyrównujemy temperaturę we wnętrzu. No ten niesymetryczny układ jest po prostu kapitalny. I to jest dla mnie nowoczesny dom. I tu będzie taki, nazwijmy to, luft, nie wiem jak to nazwać, <laughs> przeziernik. No taki element, dzięki któremu będzie można sobie spoglądać w dół. Wiem, że tu będzie jakiś element taki ozdobny wstawiony dla bezpieczeństwa. No i tak jak powiedziałem, dla ozdoby również. No będzie sypialnia. Wow, ile tu światła. Mamy godzinę około trzynastą. I tak będzie widno pewnie latem do samego zmierzchu. Też nieregularny kształt. Bardzo duża garderoba. Kapitalnie to wygląda. Tu będzie archiwum, pomieszczenie ciemne. Tu będzie taki załóg wypoczynkowy ze stolikiem, wanna, która nie przylega do ścian. No pięknie. Też niesymetryczny układ. Wow, jak to fajnie wygląda. Jesteśmy na poddaszu, więc warto zrobić właśnie taki odpływ na cokole. Wygląda to super. Pewnie jakaś duża szyba do tego dojdzie, dzięki której nie będzie się tu chlapać po tej łazience woda podczas kąpieli. Po raz trzeci wchodzę do tego pomieszczenia w czasie moich wizyt i widzimy takie coś. No super. Nie będę się rozwodzić, jak bardzo mi się to podoba. Bo to już wiecie. Fajnie. Zwykle poddasza z takim e, użytkowe, z dachem dwuspadowym oczywiście. Trochę są ograniczone pod względem przeszkleń. Głównie doświetlają je okna połaciowe, a tutaj proszę bardzo, wysoka ścianka kolankowa. I dzięki temu można było zrobić takie wielkie okno i doświetlić wnętrze. No, o takich oknach połaciowych właśnie mówię. Wow, super. Oczywiście będą tutaj balustrady. Schodzimy sobie na dół. Przyjadę tutaj, kiedy dom będzie gotowy. Myślałem, że to będzie fiks, ale jednak nie. I słusznie też bym nie robił tu fiksa, tylko zrobił wyjście. Tak jak tutaj. Świetnie to wygląda. Wychodzisz, wielki taras, bardzo duże zadaszenie, więc taką ładną perspektywę będzie można zrobić. Jak jakiś gramotny ogrodnik tutaj, projektant ogrodów zostanie zatrudniony, to myślę, że efekt będzie wspaniały. Mało tego, jeszcze tutaj będzie dodatkowe wyjście. Hmm, hmm, hmm.
I wracamy sobie. Aha, tu będzie jeszcze takie pomieszczenie gospodarcze pod schodami. Tutaj będzie W C dodatkowy. Myślę, że jeszcze miesiąc i dom będzie gotowy. I garaż. Garaż też bardzo duży. Pomieszczenie techniczne. Wielki, wielki rekuperator Valoksa, terma, wody. No i pomieszczenie kolejne do przechowywania jakichś, nie wiem, rowerów może. No. No to jest chyba taka najbardziej efektowna część tego domu. Ma w ogóle fajny kształt, wygląda nowocześnie, mimo że bryła jest dosyć skomplikowana, a dzisiaj uchodzi za nowoczesny taki dom, który ma bardzo prostą bryłę. Ja się z tym nie zgadzam. Nie w tym tkwi tajemnica nowoczesnego wyglądu, a raczej w połączeniach materiałów, moim zdaniem, dużych przeszkleniach, prawda? Wcale okapy nie muszą być wąskie, by dom wyglądał nowocześnie. Słuchajcie, no dzisiaj to tyle. Kończę. Pokazałem wam dwie budowy. Tak jak powiedziałem, i tam, gdzie byłem na początku filmu, i tutaj wrócę. Najpewniej w pierwszej kolejności tutaj, żeby pokazać wam ten dom w stanie gotowym do zamieszkania, już z meblami, mam nadzieję, a może nawet zamieszkałem. Myślę, że jest to do załatwienia z inwestorem. Dzisiaj jest czwartek, ale jutro piątek, więc życzę wam spokojnego, udanego weekendu, radosnego. Odpoczywajcie. Cześć.